Witam, na budowa domu samemu. Słoneczko, już prawie koniec z łazienką i zostało tylko jeszcze mi silikonowanie. Silikon w tym samym kolorze srebrnym co fugi. Tu na podłodze poprawiłem już ładnie wyglądają fugi. Tak, już opanowałem te fugi, już wiem, co biega. Ale i tak na płytkach straszne zamazy wychodzą. Będę musiał kupić jakiś detergent i porządnie szorować te płytki. Wczoraj wycierałem też na bieżąco, cały czas jakoś odbarwia na płytkach. Silikon sanitarny Atlasa. Nie wiem, jak to się będzie robić. Do tego potrzebujemy fugówek albo takiego patyczka. Ja mam takiego patyczka z miary, zobaczymy. Kiedyś robiłem czymś takim. I jest to woda ze zwykłym płynem, akurat w moim przypadku z Ludwikiem. Na etykietę nie patrzcie. Będziemy psikać, żeby był poślizg. Dobra, wezmę tutaj kliny, powyciągam, zamiotę i lecimy. Szmatę. Ja mam suchą, bo mam tu wszystko w miarę czyste. Jeśli macie brudne, to trzeba mokrą przelecieć, potem na sucho, bo silikon, pamiętajcie, jak nakładacie, musi być idealnie sucho, bo na mokre wam się nie nałoży silikon. Tu sobie doczyszczę, gdzie niegdzie. I wszystkie narożniki, wszystkie miejsca, gdzie będzie silikon, trzeba wyczyścić. I tak, lecimy z całą łazienką sobie przygotować, żeby już było można wszędzie silikonować. Przy podłodze. I jednym ciągiem będziemy to robić, jak najwięcej. Bo jak już spryskamy płynem, to wtedy też już nie nałożymy. Będzie trzeba czekać, aż wyschnie. Jeśli spryskamy za dużo sobie i będzie trzeba wtedy odczekać, aż wyschnie i dopiero po wyschnięciu znowu nałożyć. Styropian tu jeszcze mi pod płytki wlazł. Dobra. Tak. O, tutaj jest trochę grubo. Dobra, lekko sobie nacinam końcóweczkę. Pyk, pyk. Dobra, zostawimy, zobaczymy, na razie poprawię. I jedziemy. Tak jak mówiłem, robimy, nakładamy ciągiem. Czyli nakładam pion do drzwi.
Przy podłodze, no zobaczymy w sumie. Na razie nałożę pion do drzwi i tu na pewno kawałek. I zobaczymy, jak będzie mi to szło. Gdzieniegdzie są duże dziury, to niestety będzie trzeba tam przyłożyć się. Dobra, i jedziemy. Musi być mniej więcej równo. Płytki 3D. No, tu gdzie dziury są, to trzeba nakładać tego więcej. Spróbujemy patyczkiem. Fugówkami za bardzo nie lubię robić i nie umiem. Kiedyś tym patyczkiem robiłem. Akurat szwagier był u mnie z Niemiec i mi przypomniał, jak to powinno być właśnie oszlifowane ten patyczek. Bo nie pamiętałem. Nakłada się dobrze. Ok, bierzemy płyn, patyczek. Tam gdzie niegdzie, gdzie faktycznie duże szczeliny były, no to trzeba nakładać tego fest. I bierzemy spryskiwaczką, zmaczamy sobie silikon do tego miejsca, którego do końca tu nie jadę, żeby nałożyć później jeszcze tam, dołożyć. Jak tam popsikam, to już potem nie dołożę. Będzie trzeba czekać, aż wyschnie. Dobra, jedziemy. No i wam powiem, że elegancko, tylko trzeba dobrze, tu akurat płytki 3D są i trzeba przy tych płytkach dobrze ten kijek wsadzić. I sobie ściągamy. Nie wiem, czy nie za mało płynu mam, a chyba nie. Pyk, i sobie ściągamy. Tutaj widzicie, zostaje nam obok płytki. To patyczkiem możemy to zebrać. A reszta nawet możemy później doczyścić. Patyczkiem ładnie schodzi. Dobra. Nie wiem, jak grubo to robić. Tu jest za szafą, nie będzie widoczne, więc gra muzyka.
Może jeszcze bardziej zebrać? Spróbujemy. Też nie wyglądało, nie było tego za grubo, żeby to chamsko nie wyglądało. Ładnie wychodzi tu. Tylko zacząłem od tej ściany, żeby się wprawić. Trochę sobie przypomnieć. O, elegancko. To jest teraz elegancko, jest cieniutko. I myślę, że tak to trzeba zrobić właśnie. O, tam za grubo mam chyba na tamtej ścianie. Ale tam jest na pionie. I teraz tu. Fajnie się robi. Moim zdaniem lepiej niż fugówkami. Ale to może kwestia wprawy jest. Dokąd ja psikałem gdzieś dotąd. Pyk. Zbieramy z grubsza. I jeszcze możemy sobie to wyprofilować. O. Coś takiego. Jeszcze zobaczymy, jakbym tu poprawił. Na cieniej. Dobra, to już zostawię. Trzeba by jeszcze raz spryskać pewnie. I teraz, no jak już mamy tak zrobione, płyn na palucha i delikatnie paluchem wygładzić. No, zobaczymy. Spróbujemy tak. Jeszcze raz spryskać. O, myślę, że to lepszy sposób. Paluchem dociskamy. I tu tak samo. Tak. Jest. Jest. Myślę, że będzie dobrze.
Delikatnie jest za mocno. Jest. Dobra, i tak lecimy z całą łazienką. Gdzieniegdzie wyjedziemy, to trzeba sobie to ściągnąć patyczkiem. I cała filozofia. W tym narożniku mi się nie podoba, za grubo jest, ale zostawiam, bo to jest próbny narożnik. A właściwie to zaraz mogę poprawić go. Okej, przerzuciłem się na fugówki jednak. Spróbowałem fugówką, dopasowałem sobie i też idzie ładnie. Pokażę na kawałku. Tylko muszę zmienić i muszę tu w pionie jeszcze zrobić. Dobra, jedziemy. W narożnikach tylko fugówką ciężko, lepiej patyczkiem. Tam gdzie są łączenia. Chyba trochę źle zrobiłem. Dziura mi wyszła. Będę musiał to poprawić. To już później jak wyschnie. Pyk. Może jeszcze jakąś inną spróbować. Delikatnie paluchem. Jeszcze można wygładzić. I nie jadę od samego narożnika. No i tak się trzeba bawić po prostu. No. Już każdy musi sam indywidualnie zobaczyć, jak to wygląda pod względem estetycznym, czy mu pasuje, czy nie. O, udało mi się patykiem jeszcze poprawić tą dziurę. Gdzieniegdzie lepiej patykiem, gdzieniegdzie fugówką.
I teraz jeszcze fugówką, żeby ściągnąć ze ścianek. No. I teraz jeszcze paluchem, a naprawdę tak tylko musnąć. I tu znowu dziura mi chyba powstała. Źle docięta płytka trochę. Płytka albo... Nie, dobrze, to jest wzór, tak. Myślałem, że to jest dziura. Czyli jest dobrze zrobione. Tak wygląda. Dobra, tu możemy to ściągnąć, bo tu będzie trzeba się połączyć później. No nic. Pozostało tylko się bawić. I tu też paluchem, tak żeby dobrze silikon doszedł wszędzie. I tyle. Już nie chcę kombinować z innymi fugówkami, z innym rodzajem. Są tutaj takie, ale bardziej ostre. To na ostro jest. Ciekawe, by tak na ostro wyglądało. Spróbuję tu na kawałku. Z tej strony może spróbuję. Zanim tu dojdę, to mi przeschnie i najwyżej poprawię. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. 85. To teraz mam tak na równo po prostu. To nie, musi być wywinięte. Taki kołnierzyk zrobiony. Dobra, jadę. Temat prawie ogarnięty. Wszędzie silikony porobione. Kibelek zamontowany. Spłuczka. Niestety delikatnie to pęknięcie widać. Przykładałem, myślałem, że go nie będzie widać, ale jest minimalnie, trudno, zostaje. Grzejniczek przygotowany do montażu. I niestety dodatkowa robota, bo trochę z mojej winy nie pomyślałem. Tu będę wycinał silikon i biały robił, bo chamsko to wygląda. Nie pasuje się. Nie pasuje mi tutaj. Dzięki i zapraszam na kolejny film. Trzymajcie się.